Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Mistrzu, a to kolejny odcinek z mojej serii e, oferty w sklepie Premium World of Tanks i dzisiaj oferta czołgu e, następującego, a więc zobaczymy jakiego w sklepie Premium. Tu mamy już pokazane, jakie są czołgi, a więc zobaczymy, e, jaka to oferta dzisiaj nastąpiła, że jest bardzo fajna, a więc jest to oferta na czołg e, już e, z konkretami, ósmy poziom, e, rosyjski, dziewięćdziesiąt siedem Patton, czyli med. I tu mamy y, oferta specjalna pierwsza za sto dwadzieścia y, z miejscem w garażu tylko i druga oferta za sto siedemdziesiąt cztery z miejscem w garażu złotem trzy tysiące siedemset pięćdziesiąt oraz dwadzieścia pięć razy osobistych dwa razy P D załogi przez godzinę prawdopodobnie. Zaraz zobaczymy. Tu mamy wszystko pokazane, jak widzicie. Y, pięćdziesiąt dziewięć Patton właśnie to czołg, a jednak y, chiński, przepraszam, med poziomu ósmego, charakteryzujący się pancerzem od meda, czyli dolna płyta wchodzi, górna y, trochę odbija, a wieżyczka już całkiem y, dobrze opancerzona, tylko widać, że spojenie działa jest trochę takie dziwne, ale też podobno dinga, tylko właśnie jak od y, T dziewięćdziesiąt pięć E dwa y, tego meda jest taki garnek ogromny, który po prostu przyjmuje każdy pocisk i jest bardzo z nim trudno, ale myślę, że y, wszyscy by sobie dali radę go skontować i go przebić, y, więc y, jedna strona zadowolona, a druga nie. Ciągle mi się z słuchawkami coś robi, ja po prostu nie mogę, chyba zwariuję z tymi słuchawkami. Robię coś, robię i mi się psują, no po prostu niewiarygodne. Ale skoro już mamy, to idziemy dalej. Co my tu ciekawego mamy? Już pokazuję. A więc oferta. Do końca zostało sześć dni, siedemnaście godzin z kawałkiem, czyli jakby siedem dni, a optymalnie, bo co tydzień o ósmej, siódmej trzydzieści są te oferty pokazywane, a więc można sobie wtedy zobaczyć. I skoro już tu mamy, kosztuje on dwadzieścia siedem euro i czterdzieści pięć dziesiątych, czyli dwadzieścia, e, prawie osiem euro za sto dwadzieścia złotych. E, szukasz czołgu, który pomoże ci z łatwością zdobywać kredyty i taranować załogi chińskich czołgów średnich? Jeśli tak, pięćdziesiąt dziewięć Patton jest idealnym chińskim wyborem, e, tym bardziej, że został ulepszony w aktualizacji dziewięć piętnaście jeden. Zdobądź go już teraz, e, ten wielozadaniowy czołg e, wsparcia wraz z miejscem w garażu i ruszaj po zwycięstwo. I mamy taki na mapie jednej i na każdej takiej samej, tu już na innej właśnie, jak widzicie. Która jest duża ta kolubryna, duża wieża, by można z nią przyładować. No, gigantyczna wieża.
To trochę ta wieża peszy ten czołg, ale nie aż tak bardzo. E, nie jest aż tak źle, ale też za bardzo dobrze nie jest. A więc ten czołg bardzo dużo w wieżę po prostu wbija od boku i od tyłu, więc jest duża. Trochę źle, ale dojdziemy. Nie mam właśnie tej drugiej strony przygotowanej, bo tego czołgu tam nie było. Ten czołg bardzo rzadko się pokazuje w Chinach. Mogę nawet zobaczyć, ale raczej nie będzie. Więc co my tu mamy? Tu już więcej nie mamy. I przejdziemy do kolejnej oferty, a więc tutaj kolejna oferta. A więc ta oferta, którą mamy tu właśnie, to na czołg pięćdziesiąt dziewięć Patton, tym razem z dodatkowymi rzeczami. Poza miejscem w garażu i czołgiem jeszcze złoto trzy tysiące siedemset pięćdziesiąt i dwadzieścia pięć rezerw osobistych, dwa razy P D załogi przez godzinę bodajże. Kosztują czterdzieści euro, czyli sto siedemdziesiąt pięć złotych. Jeśli sam czołg ci nie wystarczy, na dokładkę zbierzesz tu też darmowy bonus w postaci dwudziestu pięciu rezerw osobistych ulepszających na dwie godziny ilość P D zdobywanych przez twoją załogę. Byłem dobry. Nie wiedziałem, strzeliłem. I to te same zdjęcia, tak? Tak, tak samo widać tą kolubryńską wieżę. Yy, no właśnie. Więc to krótki odcinek dość, ale jeszcze nie jest koniec. Jeszcze omówię go. I tak, losowanie tego czołgu yy, do tieru prawdopodobnie dziewiątych. Nie wiem, jakie jest losowanie, ale tak prawdopodobnie yy, mówię, bo gdy ta strona jest nieaktualna, yy, nie mogę szukać wiarygodnych informacji, ponieważ ich po prostu yy, nie ma. Jeśli na filmikach tych czołgów nie ma, to po prostu też nie ma. A nie zawsze Faja i Multihallak yy, grzechu kręcą yy, takie odcinki, więc ja postanowiłem yy, nakręcić zawsze, gdy będzie taki czołg yy, bardziej potrzebny. I ten to med właśnie dziewiątego poziomu, ósmego poziomu, z losowaniem prawdopodobnie do dziewiątego, odbijający na dolną płytę wchodzi tak jak C czterdzieści cztery, górna no trochę odbija jak widać, wieża to całkiem duża, więc w bok wchodzi, spojenie działa raczej nie, chyba że oddział powyżej trzystu pięćdziesięciu do trzystu siedemdziesięciu penetracji, więc najlepszych w grze na goldzie. A włas to wchodzi jak w K W cztery, czy jak... No ciężko powiedzieć, gdzie taki włas jest. Nie wiem, gdzie taki jest włas w takim czołgu, bo jest fajny, ale gdzie jest włas, jak on jest przebijalny, ciężko mi określić po prostu. Jeszcze w jakimś medzie taki był, ale nie w T pięćdziesiąt dziewięć. Chodziło mi o jakiś inny czołg, bo tam zupełnie inny. Ten jakoś taki bardziej opancerzony, może w K W cztery, ale to inny. Ciężko po prostu mi teraz przemyśleć, jaki to był czołg mógł być, bo taki podobny był weak spot. A, już wiem, no przecież E pięć, czołg E pięć, ale ten włas chyba nie jest aż taki mocny jak w czołgu E pięć. Chyba że losuje go do dziewiątego, no ale a raczej ten czołg ma losowanie do tierów dziewiątych.
E, Znakomita szybkość tego czołgu, zwrotność, e, taranowanie właśnie też, e, skille ładnie dawać, bo ma dużą masę, dużą moc, ale e, jest żwawy bardzo, więc bardzo dobrze. E, Lufa nie wiem jaka, ale prawdopodobnie. E, Lufa z przebiciem dwieście pięćdziesiąt na goldzie co najmniej, a na podstawowych ponad dwieście na pewno. E, Nie wiem dokładnie jaka, ale podejrzewam, że jakaś fajna. Może z fajnym celowaniem, przeładowaniem, skupianiem czy coś takiego. Ale wiadomo, że ten czołg jest, y, no, ciekawy, ale cena po prostu nie domaga. Y, Cena jest bardzo dobra, jak widzicie, na y, pociskach na zwykłym y, czołgu, y, bo niecałe sto dwadzieścia za taki med. Jeśli ktoś lubi medy, y, to może sobie kupić tą wersję z tańsza i lepsza. A tamta jest dla tych, co, y, dla którym obojętnie, czy to, czy to, trochę tu złota, trochę tam. I po prostu tak to po prostu y, wyjdzie. Y, I mm, wszystko już raczej omówiłem. Y, I tymczasem y, polecam ten czołg raczej. Dla czołgu, dla y, kolekcjonerów. Nie wiem, czy on dużo zarabia, możliwe, że zarabia. Ale możliwe, że też nie zarabia, więc raczej go nie kupować. A jak już kupować, to tej wersji e, tańszej. Myślę, że wam się podobało. Komentujcie, subskrybujcie, a także oceniajcie i łapkujcie. Ja byłem Mistrzu i się z wami żegnam. Cześć!